Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Jesteśmy świeżo po gali F E N dwadzieścia osiem, jest godzina trzecia. Tak więc za jakiekolwiek błędy przepraszam, ale zawsze staram się te podsumowania nagrać jak najszybciej, aby też mogliście je jak najszybciej odsłuchać. Tak więc no gala F E N dwadzieścia osiem to świetnie spędzony czas, wieczór pełen emocji, bardzo twardych walk i przede wszystkim niespodzianek. To na pewno. Każdy, kto wykupił pay-per-view i dołożył swoją cegiełkę do tej gali, na pewno nie żałuje wydanych pieniędzy. Ja jestem w stu procentach zadowolony z widowiska. Myślę, że tutaj Federacja F E N może być z siebie dumna, bo wszystko wypaliło tak jak powinno. Kibice dostali kawał dobrego M M A, ciekawych emocji. No i ja już nie potrafię się doczekać kolejnej gali, która, jak się dowiedzieliśmy, odbędzie się w sierpniu w Ostródzie. Może zanim zaczniemy, chciałbym tutaj pozdrowić Reda, który oglądał moje typowanie, więc może też podsumowanie sobie obejrzy. I to cieszy, że te filmy docierają do tak znanych postaci. Red tutaj powiedział, że mylę się co do przebiegu walki Kita Pokrajacz, także Red, no nie pomyliłem się, miał być knockout i knockout był. Zderzenie z masakrą do rzeczy łatwych nie należy, tym bardziej kiedy Michał jest zmotywowany. Ale przejdźmy już do omówienia poszczególnych pojedynków. Może dzisiaj tutaj zaczniemy od walki wieczoru, a więc Mateusz Rębecki versus Fabiano Silva. Walka o pas w kategorii lekkiej. Wiadomo, że Rębecki to jeden z największych talentów w Europie, więc sprowadzać dla niego rywali jest bardzo ciężko, tym bardziej no, w takim czasie, który teraz panuje, tak? Fabiano na pewno nie należał do najgorszych przeciwników, wiadomo, faworytem nie był, no ale nie można powiedzieć, że był jakimś rywalem słabym, tak? Wiadomo, na poziomie Mateusza nie był, natomiast jest to cenne zwycięstwo, cenne doświadczenie, bo chyba po raz pierwszy Rębecki mógł tutaj zmierzyć się z zawodnikiem niższym od siebie, też z rywalem no bardzo doświadczonym, znanym na całym świecie, więc fajne, cenne zwycięstwo. Myślę, że było na co popatrzeć, Mateusz fajnie się zaprezentował i po raz kolejny udowodnił, że jest mocnym graczem w Europie i U F C musi go w końcu zauważyć. Choć no, na pewno zarówno nam kibicom, jak i Federacji F E N ciężko będzie go wypuszczać, bo świetnie się jego pojedynki ogląda. Ale widać też, że jest w nim duży talent, tak? Duży potencjał, no i szkoda byłoby nie spróbować swoich sił w U F C.
Następnie co-main event, czyli starcie Piotra Szeligi z Krystianem Pudzianowskim. Na pewno ta walka zrobiła swoją robotę. Pay-per-view zostało sprzedane lepiej. Pewnie też dużo niedzielnych kibiców dzięki tym zawodnikom mogło się zapoznać z Mateuszem Rębeckim, Michałem Kitą, Marcinem Wójcikiem, Łukaszem Charzewskim, Adamem Bałażem, no ze wszystkimi po prostu zawodnikami, tak? Więc to jest ten duży plus, to na pewno się przełoży na kolejne gale F E N. No ja na pewno tutaj spodziewałem się trochę innej walki, bardziej spodziewałem się po prostu powtórki z gali F F F, więc tutaj, no nie chcę tutaj też Krystiana Pudzianowskiego tutaj tłumaczyć, tak? Ale na pewno są dwa czynniki, które mogły wpłynąć na jego dyspozycję. No pierwszy to brak takiego odpowiedniego przygotowania, bo trzy tygodnie to trochę mało, jak na tak, no, starszego jednak zawodnika i jednak dużego, tak? Te mięśnie trzeba rozruszać, trzeba po prostu wejść w odpowiedni rytm i myślę, że te trzy tygodnie to było troszeczkę mało. Drugi czynnik, no to na pewno ten cep, który w pierwszej rundzie spadł na głowę Krystiana. Myślę, że zaważył o losie tego pojedynku, bo zabrał Pudzianowi dużo zdrowia, ale też chyba pomysł na walkę. Szkoda, że walka nie potoczyła się inaczej, natomiast no, ten pojedynek pokazał, że nie można nikogo lekceważyć, bo jeden cios może zrobić robotę. Oczywiście tutaj Pudzianowi trzeba oddać to, że chciał walczyć, tak? Nie chciał się poddać, nawet kiedy padł na deski, to wstawał, walczył do końca, ile tylko po prostu było tam yy, paliwa w baku, nie? Szkoda tylko, że Krystian no nie zaczął się bawić w M M A troszeczkę wcześniej, tak? Bo nie ukrywajmy, tam chyba dwanaście lat różnicy było między Piotrem a Pudzianem i to zdecydowało, tak? Akurat w tym pojedynku wygrała młodość, bo tego doświadczenia u Krystiana no jednak nie było za dużo. Czy ktoś lubi freak fighty, czy nie, no to tutaj na pewno jest świadomy tego, że to właśnie dzięki nim możemy oglądać fajne nazwiska na karcie walk, więc takie walki są potrzebne i robią tą robotę i pewnie też Federacja F E N będzie chciała zestawiać takie walki yy, nadal. Jest to dobre dla sportu, dobre dla federacji. No i pewnie zarówno Krystiana, jak i Piotra Szeligę zobaczymy jeszcze w klatce F E N. Myślę, że taki rewanż pomiędzy nimi też byłby ciekawy, tylko powinni dostać po prostu czas na odpowiednie przygotowanie się do tego pojedynku i na pewno taki rewanżyk byłby ciekawy, na przykład na gali F E N trzydzieści. Można byłoby też zestawić Szeligę z Akopem, bo podobno chłopaki się nie lubią. Pomysłów na pewno jest troszeczkę. Myślę, że też taka walka Krystiana Pudzianowskiego z Robertem Burneiką zrobiłaby robotę i to konkretną.
I tutaj na pewno hardkorowy Koksu też bez powodu nie był werbowany na Stadion Narodowy, tylko pytanie, czy opłaci się teraz taką walkę zestawić na gali bez kibiców. Natomiast myślę, że pay-per-view sprzedałoby się w odpowiedniej ilości, no a potem to by się też przełożyło na kolejne gale. Ale tym bardziej po dzisiejszym występie, no widać, że Krystian musi popracować nad kondycją, więc taki przeciwnik jak hardkorowy Koksu byłby idealny. Też musimy pamiętać, że była to druga walka Krystiana po rocznej przerwie, więc cudów tutaj no nie możemy oczekiwać. Natomiast myślałem, że będzie troszeczkę lepiej, tak? Tylko też myślę, że to od Krystiana zależało, jak ta walka będzie wyglądać. I ten cios Piotra no jednak tutaj wszystko zmienił. Natomiast nazwisko Pudzianowski na karcie walk będzie pobudzać kibiców, zachęcać do kupowania pay-per-view, więc powinno się tutaj jeszcze Krystianowi dać szansę, przynajmniej jeszcze jedną. Być może ta porażka sprawi, że Krystian wyciągnie odpowiednie wnioski i stanie się lepszym zawodnikiem. Na pewno fajnie byłoby to za jakiś czas sprawdzić. Następnie walka o pas w wadze ciężkiej pomiędzy Olim Thompsonem a Szymonem Bajorem. Duży knockout, duża niespodzianka. Ja o tym mówiłem, tak? Oliego nie wolno lekceważyć. To, że ktoś w ostatniej walce wygrał czy przegrał, no to nic nie znaczy, tak? Ważne jest to, z kim i gdzie toczył swój pojedynek, ile w swoim życiu widział, ale przede wszystkim, tak jak mówiłem, Oli miał twardsze walki za sobą, a przede wszystkim w tym pojedynku nie miał nic do stracenia. I też mówiłem, że będzie szukał tego zwycięstwa, zaryzykował, trafił, wygrał. Kurczę, przykro się to oglądało, bo Szymon zawsze był zawodnikiem, któremu kibicowałem, jest to duży talent, bardzo dobry zawodnik i ja nigdy nie powiem, że tak nie jest i stać go na bardzo dużo, tylko myślę, że w ostatnim czasie Szymon trochę się pogubił, narzucił na siebie dużą presję, której po prostu nie udźwignął i to jest taki życiowy test dla Szymona, ta walka Szymona dopiero się rozpoczyna w momencie zakończenia pojedynku, trzeba będzie pobić się z myślami, potem przetrawić tą porażkę, no i wrócić mocniejszym, ale przede wszystkim wrócić jako Szymon Bajor, którym jest w głębi serca, bo myślę, że odpowiedzialni za tą porażkę są osoby, które doradzały mu w ostatnim czasie i myślę, że Szymon robił coś, czego nie chciał, wbrew sobie, tak? Myślę, że tutaj Szymon był myślami w walce z Kitą, no i przegapił walkę z Olim, tak? Która, no umówmy się, od czasu walki właśnie z Emelianenką była najmocniejszą. Ale oczywiście Oli Thompson zrobił robotę, nie było tutaj badania rywala, tylko konkretne mocne ciosy, tak? Oli szedł po zwycięstwo, no i te zwycięstwo sobie wyszarpał.
Oli ma bardzo mocne uderzenie, przekonało się o tym wielu zawodników. W końcu to Oli Thompson pierwszy skruszył szczękę Fernando Rodrigueza. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Federacja Babilon M M A planowała sprowadzić Thompsona dla Michała Kity. Wtedy do walki nie udało się doprowadzić. Dziś los naprowadził tych panów na siebie, tak, i myślę, że na miejscu federacji chciałbym jak najszybciej doprowadzić do tego pojedynku. Oli za długo się nie nawalczył, Michał Kita również. Na gali F E N dwadzieścia dziewięć, yy, można byłoby do takiego pojedynku, yy, doprowadzić i tych panów ze sobą skonfrontować, dlatego że jest to gorąca walka, która wykreowała się podczas trwania tej gali. Yy, ciekawa walka dla kibiców, ale przede wszystkim szkoda, aby Oli Thompson powalczył gdzieś poza Federacją F E N, no i gdzieś tam może przegrał, tak? Moim zdaniem trzeba kuć żelazo póki gorące i doprowadzić do tego pojedynku jak najszybciej. A Szymona Bajora widziałbym na przykład w walce z Adamem Pałaszem, bo obaj są zawodnikami, którzy pokonali Marcina Sianosa przed czasem, więc na pewno by to gdzieś rankingowo też pasowało. Kolejnym pojedynkiem było właśnie starcie Michała Kity z Igorem Pokrajaczem. Tutaj się nie zgodzę z tym, że Pokrajacz przyjechał tylko po wypłatę. Michał Kita po prostu nie dał mu możliwości zrobienia czegokolwiek, zabrania głosu w tym pojedynku. Igor dostał podbródkowy, który go podłączył. Pod siatką Pokrajacz wyprowadził middle kicka, którego Michał przechwycił. W tym samym momencie Pokrajacz dostał bardzo mocnym prawym, który ponownie go podłączył, a następnie Kita rozbijał go prawą ręką, te ciosy spadały na gardę, gdzieś tam też yy, trafiały na pewno, ale no widać, że nawet przez tą gardę robiły robotę. Igor w końcu padł na deski, a tam już Kita dokończył dzieła zniszczenia. Jest to bardzo dobra robota w wykonaniu Kity, od początku wywierał presję na rywalu, no i dawał mu odczuwać te ciosy, które robiły spustoszenie w głowie rywala, no i przede wszystkim masakrę. Takiego tutaj Michała na pewno chcemy oglądać, jest to dobry, świetny powrót i mam nadzieję, że będzie kontynuacja, no i już niedługo. Michał Kita versus Oli Thompson to starcie, które nie tylko powinno odbyć się ze względu na pozycję tych zawodników w federacji, ale też ze względu na to, że są to dwie bardzo mocne postacie, które od lat robią zamieszanie na rynku europejskim, zawodnicy znani polskim kibicom, no i fajnie byłoby ich skonfrontować, tym bardziej, że są po bardzo szybkich i efektownych wygranych. Myślę, że warto było Michała werbować i cieszę się, że tak dobry zawodnik zasilił szeregi Federacji F E N, no i dostał szansę, którą w stu procentach wykorzystał, więc myślę, że wszyscy tutaj czekamy na więcej.
Następnie Rafał Kijańczuk versus Marcin Wójcik, eliminator do walki o pas w wadze półciężkiej. No niestety Rafał nie przejdzie tej drogi na skróty. Było o wiele lepiej niż w walce z Adamem Kowalskim. Rafał walczył mądrze, starał się po prostu nie podpalać, ale doświadczenia nie da się kupić i tego nie da się, kurczę, tutaj przeskoczyć, tak? I droga jest prosta, tak? Trzeba powrócić do walk z zawodnikami gdzieś z podobnym doświadczeniem, na podobnym poziomie. Oczywiście Kijana mógł wygrać każdą swoją przegraną walkę, brakowało po prostu czystego ciosu, tak naprawdę szczęścia, aby ta ręka odpowiednio siadła. Ale problem zaczyna się, kiedy walka ląduje do parteru, tak? Wtedy okazuje się, że mamy ogromną przepaść w doświadczeniu, w umiejętnościach. Wójcik walczy już trzynaście lat, Rafał tylko dwa, no i to widać. I tutaj oczywiście Rafał mógł wygrać, tylko tak jak to było na przykład w walce Pudziana z Jamesem Thompsonem, no co z tego, że Mariusz w stójce był lepszy, mógł ustrzelić rywala, jak te doświadczenie Thompsona i obalenia zrobiły robotę. No i to samo tutaj. Rafał jest rzucany na duże walki, jest dużą gwiazdą, te nokauty, szybkie zwycięstwa też szybko wyniosły go do góry. No i te mocne ciosy to ogromny dar, ale też duży minus, bo oczywiście to właśnie te nokauty go wyróżniły z tłumu, ale też zapewniły mu ostatnie porażki. Ja myślę, że dziś Rafał zebrał kolejne doświadczenie, które za jakiś czas zaprocentuje. Kijana wie, nad czym ma popracować, on potrafił wyciągnąć wnioski z, ze swoich poprzednich pojedynków i tutaj też na pewno tak będzie, tylko teraz przez kolejne cztery, może nawet pięć walk Rafał powinien skupić się na wygrywaniu, na zdobywaniu doświadczenia, na budowaniu po prostu swojej takiej e, renomy, tak, aby po prostu ponownie o nim było głośno. Marcin Wójcik zaczynał od porażek, więc mógł wracać mocniejszy. Natomiast Kijana szedł jak burza i nie zbierał żadnego doświadczenia, tylko nokauty, tak? I to widać, że po prostu jest przepaść, tak? Jest, są silne ciosy, jest pomysł na walkę, jest agresja, ale jest też doświadczenie, którego tutaj kurczę brakuje, nie? Ale tak jak powiedziałem, Kijańczuk to duży talent i na pewno tym mistrzem Fenu kiedyś zostanie, ale jeszcze spokojnie, za jakiś czas dajmy mu się rozkręcić. Ja bym tutaj zobaczył Rafała Kijańczuka na przykład w walce z Michałem Gutowskim, zawodnikiem bardzo doświadczonym, który tak jak Rafał przegrał z Marcinem Wójcikiem, Kijana przegrał też z Adamem Kowalskim, Michał przegrał z Wojtkiem Januszem, obaj panowie zmierzyli się ze sobą na gali F E N dwadzieścia siedem i moim zdaniem teraz przyszedł czas na pojedynek Gutowski-Kijańczuk. A jeśli chodzi o Marcina Wójcika, no to co tu dużo mówić. Zrobił dobrą robotę, był faworytem, musiał ten pojedynek wygrać.
Odrobił lekcję z tych dwóch poprzednich swoich porażek, które przegrywał właśnie poprzez ciosy. I tutaj no, mam nadzieję, że na gali F E N dwadzieścia dziewięć zobaczymy pojedynek o pas z Adamem Kowalskim, tak? Tak samo jak tutaj starcie Kity z Thompsonem, no walka Kowalski-Wójcik również musi się wydarzyć. Później mieliśmy kolejny eliminator, tym razem do wagi półśredniej, Kacper Koziorzębski versus Szymon Dusza. Tutaj przecierałem oczy ze zdumienia, naprawdę Kacper, kłaniam się nisko, aż po same kule. Zrobiłeś kawał dobrej roboty, naprawdę świetna dyspozycja. Kacper rozbił duszę w jego płaszczyźnie i jeszcze bez problemu go obalał. No, piętnaście minut dobrego pojedynku, naprawdę narodziła się nowa gwiazda wagi półśredniej. Koziorzębski rozbił pierwszego pretendenta i tutaj chyba nie ma po co dawać mu kolejnych yy, walk, tak? Tylko cel jest jeden, zestawić go w walce o pas. E, powraca tutaj na kolejnej gali Oskar Sommerfeld, to cieszy, bo to też zawodnik, który pokonał Szymona Duszę. Ja bym tutaj właśnie Oskara zobaczył z Kamilem Gniadkiem, oczywiście w takim eliminatorze, choć Oskar Sommerfeld versus Tymoteusz Łopaczyk też brzmi bardzo ciekawie. Na pewno teraz w wadze półciężkiej jest dużo dróg, którymi Federacja F E N może pójść i każda jest ciekawa. Natomiast zarówno Oskar, jak i Kamil są e, po wygranych, dlatego ja bym ich zestawił tutaj e, razem i wygrany takiego pojedynku powinien powalczyć z Kacprem Koziorzębskim. A Szymona Duszę zobaczyłbym z Michałem Golasińskim bądź Tymoteuszem Łopaczykiem. Taki rewanżyk też byłby ciekawy w tym momencie. Półciężka, teraz półśrednia, to wszystko wygląda bardzo obiecująco. No i powiem wam, że te pojedynki chce się oglądać. Naprawdę kawał dobrej roboty wykonuje Federacja F E N i zawodnicy, no ale te szanse też od federacji muszą dostać i naprawdę to wszystko żyje. I każdy ma szansę wygrać z każdym. To dzisiaj powiedziała nam Federacja F E N i, i to fajnie, że mamy taką kolejną mocną postać w wadze półśredniej. Waga półśrednia ponownie w Federacji F E N odżywa, a to cieszy. Dalej była waga ciężka, Adam Pałasz versus Marcin Sianos. W tej walce knockout wisiał w powietrzu, te mocne ciosy śmigały z obu stron i tak naprawdę ta walka mogła się zakończyć w każdej chwili. Natomiast świetnie Adam Pałasz poruszał się w tym pojedynku, nie dawał się ustawić i tak po profesorsku rozbijał rywala, nie śpieszył się, no bo i po co, czas grał na jego korzyść, aż do momentu tego nokautu, tak? Bo tutaj no brak kondycji zrobił robotę, ale to po kopnięciu Siano spadł na deski, no i tutaj wielkie brawa, bo Pałasz powalczył tak jak Sianos by sobie tego życzył, czyli w stójce, i to właśnie w tej stójce Adam wygrał ten pojedynek. I tutaj na pewno Adam Pałacz to cenne wzmocnienie kategorii ciężkiej, pięć wygranych, pięć wygranych przed czasem i tutaj zawodnik niepokonany, więc będziemy go obserwować dalej, bo na pewno warto. E, nie tak dawno chyba Adam w wywiadzie powiedział, że walka z Szymonem Bajorem byłaby dla niego dużym wyzwaniem, takim wyróżnieniem. Szymon jest teraz po porażce, może właśnie taka walka to e, dobry pomysł. No nie chcę powiedzieć, że na jakąś odbudowę, tak? Bo Adam nie jest zawodnikiem słabym, tylko yy, chodzi mi o to, że jeśli już wracać na szczyt, to w walce z zawodnikiem po wygranej, tak? I na pewno no Szymon byłby tutaj ogromnym testem dla Adama, myślę, że to yy, każdy się z tym zgodzi. No ale Adam, no zawodnik niepokonany, więc też yy, na pewno mógłby postawić twarde warunki. Byłaby to na pewno ciekawa walka, która może i wygranego zaprowadziłaby do walki o pas, kto wie. Ale na pewno to, że obaj pokonali Marcina Sianosa przed czasem, no powoduje, że fajnie byłoby ich zobaczyć naprzeciwko siebie. A wiadomo, no Sianosa zobaczyłbym tylko i wyłącznie z pomorskim kolosem Michałem Wlazło. Następnie Kacper Formela versus Łukasz Charzewski. Miała być wojna i wojna była, myślę, że to najlepsza walka gali i każdy się tutaj ze mną zgodzi. Natomiast nie wiem, czy też to zauważyliście, ale w pierwszej rundzie, kiedy zostały dwie minuty do końca, Łukasz Charzewski poszedł po sprowadzenie, które Kacper Formela wybronił. W tym momencie Kacper wyprowadził nielegalne kolano na głowę rywala, który znajdował się w parterze. Sędzia tego nie zauważył, natomiast Łukasz zaraz wstał i zaczął tańczyć na nogach. Wyłapał jeszcze high kicka, prawego chyba sierpowego i kolejnego high kicka, no i to mogło skończyć się porażką. Na szczęście Łukasz wytrwał do końca i od drugiej rundy już wrócił do świata żywych i później z minuty na minutę walczył coraz lepiej, zdobywał przewagę, no ale otarł się o przegraną i tutaj powinien dostać czas na dojście do siebie, bo takie kolano robi robotę, natomiast też pewnie nawet Łukasz nie był świadomy tego, że, że po prostu te kolano otrzymał, tak? Świetna walka, naprawdę cieszę się, że mogliśmy ją zobaczyć. Obaj panowie zasługują na wielkie brawa. Łukasza, no gdzieś na pewno czeka tutaj popracowanie nad stójką, no ale też no, wina tego, że obrywał, była taka, że chciał iść w parter, tak? Co też nie było dziwne, bo to właśnie w tej płaszczyźnie mógł górować nad rywalem, chociaż Łukasz, jak i większość zapaśników, posiada mocne uderzenie, więc na pewno ta stójka nie jest najgorszą płaszczyzną. I trochę się dziwiłem, że tak mocno Łukasz dążył do tego parteru, szczególnie w pierwszej rundzie, później już podchodził do tego troszeczkę mądrzej. I myślę, że tutaj ja, jak i większość fanów widzi Łukasza w walce z Mateuszem Rębeckim, jeśli nadal będzie tym mistrzem. Fajnie byłoby ich skonfrontować, na pewno Byłaby to świetna walka. Ja tutaj patrzę na to, że Łukasz to dobry zawodnik. Ja nie patrzę, czy on sobie poradzi, czy, czy sobie nie poradzi. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent widzów przed telewizorami też stawiała na Szymona Duszę i się bardzo zaskoczyli. Łukasz ma wszystko, aby rywalizować z najlepszymi, ale przede wszystkim tę walkę o pas już sobie wywalczył, tak? I myślę, że powinien taką walkę dostać i nawet jeśli nie wygra, to myślę, że może się bardzo postawić Chińczykowi. Myślę, że może być to taki opór, że po walce powiemy, że był to najcięższy przeciwnik Chińczyka w Federacji F E N. Jestem w stu procentach przekonany, że tutaj na pewno Łukasz Charzewski postawiłby się bardzo mocno. No i walka numer jeden, czyli starcie pań Anita Bekus versus Sylwia Firlej. Udany powrót na ścieżkę zwycięstw w wykonaniu Anity Bekus. Naprawdę walka poprowadzona książkowo, fajne zwycięstwo przed czasem. Anita wspominała też o tym, że jej docelową kategorią jest waga pięć dwa. W Fenie wszystkie zawodniczki walczą w kategorii pięć siedem, więc federacja będzie tutaj chyba oczekiwała konfrontacji Anity z Kasią Lubońską i Izą Badurek. Zawodniczek w Fenie no nie jest za dużo. Jeśli Fen chce się bawić w żeńskie M M A, no to trzeba będzie się zdecydować na jedną kategorię i ją budować. Dlatego Anita jest potrzebna w wadze pięć siedem. Też mnie jako fana no bardziej interesuje starcie Anity z Kasią yy, niż tutaj na przykład jakaś konfrontacja z kolejną debiutantką. Gdzieś tam na Almie czy na mniejszych galach, no można sobie ten rekord budować. Na gali F E N no jednak oczekujemy mocnych, ciekawych walk. No a takie znajdziemy tylko w wadze pięć siedem. No teraz Anita odbiła się po porażce. No i czas na konkret, nie? Czas na walkę z mocnym, fajnym nazwiskiem. Świetna gala, miło oglądało się to wydarzenie, bo tak naprawdę każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Były bardzo dobre, znane nazwiska, ciekawe, elektryzujące pojedynki, dużo nokautów, dużo skończeń przed czasem, był też freak fight, oprawa gali też była bardzo fajna, tak naprawdę zabrakło tutaj tylko kibiców. No ale wszystko na duży plus i właśnie ta gala też bardzo mocno pokazała, jak F E N odskoczył od innych federacji. Tutaj no wszystkim niedowiarkom potwierdził, że jest numerem dwa w Polsce. A jak wam podobała się gala F E N dwadzieścia osiem, jestem ciekaw waszych opinii i kogo chcielibyście ze sobą teraz skonfrontować. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!